Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic 3. Ostatnio zakończyliśmy sobie przed koło tej świątyni i no, Kamaka uwolniliśmy, przynajmniej wyprowadziliśmy z niej. I cóż, ostatnio wspominałem sobie o tych kamiennych kręgach, które gdzieś tam się znajdują. No i tak, gdyby nie to, że jest ciemno, można byłoby tam pójść. Tylko, no fajnie, gdyby oni mieli jakiś tutaj łóżko, ale go nie mają, więc trudno. Będziemy musieli się teleportować do Trelis i no, chciałbym tam jednak pójść do tego kamiennego kręgu. Tam są jakieś skrzynie też chyba fajne, w których są równie fajne itemki, które chciałbym na pewno no, mieć, bo to jest zawsze kasa, która teraz, no, wydaje mi się, że jest nam potrzebna, bo nie ma jej dużo. Dobra. Weź teleportuj się szybciej, bo do bani to wygląda. Dobra, porozmawiałem sobie z Torusem, ale jest ciemno. Dobra, jeszcze ścinę sam, mam nadzieję, że one się zaraz ułożą. Okej, Torus. Wykopaliska, tak?
Wykopaliska we wschodniej świątyni znów postępują zgodnie z planem.
Czas najwyższy. Jeszcze trochę opóźnień i miałbym kłopoty z przełożonymi.
68 reputacji, ładnie.
Oto twoja zapłata, drań.
O, też cię lubię bardzo. Okej, dobra, to teraz zajmijmy jakieś łóżko. Mi się wydaje, że ten cały asasyn powinien je mieć. Przynajmniej mam nadzieję, że jeszcze w niej nie śpi. O, ogrze. Bardzo ładnie grasz. Jest, Kabir. Jesteś moim zbawieniem. Ale tych klatek to mogłoby być więcej troszkę. Dobra. Łóżko. Tak. Nie ma to jak się położyć w jakimś takim wygodnym, mięciutkim, z takim zadaszeniem. Pewnie będzie mu się przyjemnie spało. I to jeszcze nawet nic nie płacił za to. Dobra, no to co? Idziemy może sobie na tą farmę, na którą udali się jakiś tam patrol orków. No i w której coś się widocznie stało, ponieważ ten patrol nie wrócił. I nie wiadomo, o co chodzi z nim. No i dlatego trzeba się wybrać do tej wioski i ogarnąć całą tą sytuację. A ja miałem sobie zebrać te rośliny, tutaj te zioła many. To zrobię. Jeju, z takiej odległości mnie te krwiopijce widzą. Nie no, zasięg to one mają. Tak sobie patrzę, czy gdzieś tutaj, bo tutaj też chyba są po tej stronie krwiopijce. Się tak rozglądam właśnie, czy ich nie ma tutaj.
A to dziwne, myślałem, że one tutaj są też. Dobra, po co ja tutaj idę, to nie wiem, ale okej. Bo jest to pielec i to też jest powód, dobra. A teraz mamy nieskończoność many. Prawie. Znaczy ciężko ją teraz wyczerpać, bo cały czas się regeneruje. Jupi. Dobra, tam na wprost jest już widać jakieś tam trochę zniszczone budynki. I to jest właśnie ta farma. Krówcia. Co tam u ciebie? Dobra, musimy porozmawiać z tym kapocem. Czy jak on tam ma?
Uważaj, bo zatrzesz wszystkie ślady.
Uch, ale wy jesteście specjaliści od tego. Naprawdę. Kurde, no co jest? No kiepsko się nagrywa, no.
Co tu się stało?
Też bym chciał to wiedzieć. Jeszcze kilka dni temu na farmie wszystko grało.
Mhm.
Mieszkało na niej gdzieś ze 4 wieśniaków. Teraz ich tu nie ma, a farma jest kompletnie zdemolowana.
No i ciekawe, kto to zrobił, no nie?
Kto mógł to zrobić?
Gdybym wiedział, już bym mu siedział na karku. Na zachód stąd jest jaskinia.
A co w niej?
Widywałem tam różne bestie.
To niby bestie tak zniszczyły te budynki, naprawdę, tak.
Wyglądały na bardzo niebezpieczne. Może to ich sprawka.
Na pewno w to uwierzę. <laughs>
Mógłbym zbadać dla ciebie tę podejrzaną jaskinię.
No za golda.
Więc zrób to. Pewnie będzie trzeba zabić wszystkie napotkane tam istoty.
No coś tu zrobi. Nie wiem, co on tam mówił, jeszcze nieważne, skróciłem dialog.
Torus chce wiedzieć, czemu nie ma żadnych wiadomości z farmy.
Nie dziwię się. Jak widzisz, nikogo tu nie ma.
Ale tak trudno wysłać jednego orka, a jest was tutaj sześciu, siedmiu orków i jednego trudno wysłać, żeby zrobił te 5 kroków i poszedł do tego Torusa. Naprawdę? <laughs> Naprawdę. Nie rozumiem ich. Nieważne. Idziemy sobie do tej jaskini, która jest... Dobra, kufer jeszcze najpierw. Która jest gdzieś tam. Dobra, wytrych był, warto było. O, paczka z bronią. Właśnie tak dziwię się, tak patrzę, rozglądam, czemu nie ma tutaj paczek z bronią, a właśnie w takich obozowiskach powinna być. Szkoda, że tylko jedna. Bo dalej one mi są potrzebne i to w dużych ilościach. Wilcze ziele, nie wiem po co, ale niech będzie. Tak, to jest ta jaskinia. Tutaj są jakieś chyba lwy, co ciekawe, tak, w Myrtanie. Dosyć rzadko spotkane, ale są. No blisko, niedaleko jesteśmy już Werantu, więc no mogły się tutaj zadomowić. Podejrzany tygrys szablozębny, one są mocne. Jak widzicie, nie potrzebna jest co najmniej dwie kule ognia. A gryźć też potrafią. I nie wiem, czy tu jest jakiś... O tak, kolejny już idzie do mnie. Chyba są, nie wiem, z 3 albo 5 tygrysów.
<sighs> Dlatego... A ten to na 3! Dobra, giń. Nie mogę sobie pozwolić na jakieś tutaj z jego strony ataki, bo to się dla mnie źle skończy. Dobra, i tu jest jeszcze jeden zakręt. Aha, okej, ile tych sztuk jest tam jeszcze? Jedna? Dobra, to chyba były jednak 3. Ale na niego trzeba wpakować tego. No dobra, ostatni jesteś, to cię zabija na szybko. No i cóż, wykonaliśmy, mamy już reputację w Trelis odpowiednią, aby dostać się do tego całego dowódcy, ale nie, wykonamy wszystko, bo tutaj questy są naprawdę łatwe. Jakąś miksturę leczniczą podniosłem nawet, nie spodziewałem się tego. A tu jest dużo moich roślin. Więc bardzo fajna jaskinia. No tutaj sobie trochę pozjadły parę osób te całe tygryski. Nie powiem, miały dobrą miejscówkę.
Złamane.
Dobra, metalowy kufer, którego będzie nie potrafię otworzyć. Mamy jakieś dwa pierścionki, to dobrze. Zawsze gold będzie. Jeśli kiedyś to sprzedam w ogóle. No i co, wychodzimy stąd, bo jest tu ciemno i nie warto tutaj siedzieć dłużej. No i cóż, poinformujemy tego orka całego. Już zapomniałem, jak on się nazywa, bo on miał jakiś trudny taki nick. Kabot, czy coś takiego. No i niestety będzie tym zawiedziony tą informacją. No i sprawdzą się jego najgorsze przypuszczenia. A jakie, no to zaraz się dowiemy.
W jaskini na zachodzie znalazłem stado tygrysów szablozębnych. Były bardzo niespokojne. Ten bałagan na farmie chyba nie był ich sprawką.
Dokładnie.
Cholera, a już miałem nadzieję, że unikniemy komplikacji.
O czym ma na myśli?
Komplikacji? Co masz na myśli?
Ostatnio w lasach na północy widuję gońców leśnych. Nie byłbym zaskoczony, gdyby to oni dokonali tych zniszczeń.
Oho.
Sądzisz, że gońcy mogliby zrobić coś takiego?
Nie lekceważ ich, potrafią się posługiwać bronią.
No nie wątpię.
W większej grupie stanowią ogromne zagrożenie.
Co mam zrobić?
Na czele gońców zwykle stoi druid. Dowiedz się, czy to on kazał zaatakować farmę. Jeśli tak, zabij.
To będzie ciężki quest. <laughs> Trzeba będzie podjąć taką albo inną decyzję. Więc no będzie dosyć ciekawie. Goblin! A to ciekawe, dawno ich nie widziałem tutaj. No właśnie, tak mi się wydawało. Czyżby to był tylko jeden goblin? To by było troszkę mało. Co najmniej 3 by tutaj były. Dobra, okej, nieważne. Ziołomany też jest ważne.
Gdzie tu by tutaj teraz pójść? Dobra, chyba tędy. Pójdziemy do tych gońców, bo dowiemy się troszkę od nich, o co tutaj chodzi, jakie tutaj spory następują i dlaczego tak w ogóle bez żadnych przyczyn zaatakowały tą farmę. No przecież to takie trochę nie bardzo jest z ich strony. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ja mam nadzieję, że to się ładuje tylko mapę i dlatego to mam tę ścinę. I cały czas widzę jakieś rośliny, które chcę zbierać. W ogóle... O, dziko! <laughs> Jak się przestraszyłem. No nie, jakbyście mnie zobaczyli, to masakra. Ale one przynajmniej nie umieją gryźć, to dobrze. <laughs> Wow. Normalnie stres. Jak on... Znaczy tak ucichła muzyka i tak patrzę, gdzie coś idzie, a tu bam, przy nodze stoi, ja. No zawał po prostu. Tak bez sensu, bo co ja się takim czymś przejmuję, no. Uff. Zresztą dzik by nas nie zabił. <laughs> Ale kto wie, co to mogło być. Tutaj jest dużo zębaczy na tej trasie i... Nie wiem, na ile hitów one są. Na dwa, no niestety. Więc no... Niezbyt to takie wygodne. No i ściny są troszkę odczuwalne. No ja rozumiem, że ten teren się ładuje, ale no bez przesady. Przynajmniej można poekspić tutaj całkiem, no, spokojnie. No jak widzicie, kurczę, zużyłem już sporo tych kul. No, ta mana jeszcze stać mnie na użycie jakichś tam paru zaklęć, więc całkiem miło jest teraz z tą maną. Co to jakiś cmentarz jest w ogóle? Dziwne. Drewniana tarcza. Też spoko. A tu? Ble. Paladyn, no tak. Orkowie lubią takie ozdoby. Więc no cóż, to do nich podobne. Czy tutaj nie ma czasem żadnej jakiejś skrzynki, czy coś w tym stylu? Ojej, no co z tymi lagami? No bardzo się dają we znaki, no. Ech. Wiecie co, nie wiem, czy muszę zrestartować nagranie. Tak myślę, będzie dobrze, bo teraz tak kiepsko trochę z tym idzie. O! No tak, ktoś do mnie teraz pisze. Bo kuku nie włączyłem. Trudno. Będzie musiałem to poczekać. Dobra, ta ścina była dosyć długa, ale już zniknęła. Dobra, co tutaj mamy? Tarcza by mi się przydała, ale nie ma jej.
Tutaj są gońcy leśni. Tak, w tych chatkach sobie mieszkają. No i cóż, pogadamy z nimi, szczególnie z druidem, co on tutaj odpierdala, bo o coś konkretnego chodzi. Goblińska jagoda.
Hej ty, co się tak skradasz?
Przyzwyczaiłem się, że wszystko zbieram, no to co? Jest tutaj ich dosyć sporo, więc taki bajzer, no, byli w stanie zrobić. Ja tylko poszukam u nich, czy nie ma żadnej paczki z bronią. Chociaż nie wiem, czy gońcy leśni by takie posiadali. No dobra, chyba nie ma. Trudno. To idziemy do tej szopy. I co ty nam powiesz, Tornie?
Zachowujesz się zbyt głośno. Płoszysz zwierzęta.
Co?
Nazywam się Torn.
Właśnie wszystkie zabiłem.
Jestem druidem i wojownikiem Adanosa.
<laughs> Jakbyś miał katar trochę. No oczywiście jestem Bezi, tak?
Skąd możesz mnie znać?
Nie możesz zaznać spoczynku, podejmujący decyzję. Nie masz ojczyzny, wiem to.
To pierdolną teksta.
Jesteś taki jak ja.
Czyli?
Jeśli pozostajesz zbyt długo w jednym miejscu, nie czujesz już, że żyjesz.
Ja mam wrażenie, że tutaj siedzisz i siedzisz cały czas. No dobra.
Jesteś wojownikiem Adanosa?
Zobacz, co uczyniły zaślepione chciwością bestie Beliara. Bardzo niewielu ludzi potrafi żyć na wolności, bez strachu. Jestem koszmarem, który spadnie na orków, jeśli ośmielą się zaatakować lasy.
Mhm.
Orkowie sądzą, że zniszczyłeś farmę w pobliżu Trelis.
I mają całkowitą rację. Ludzie pracujący dla orków, tak jak tamci farmerzy, utrudniają innym życie. Nie mogę stać bezczynnie i patrzeć, jak ludzie pozwalają się zniewalać, byle tylko przedłużyć nieco swą nędzną egzystencję.
Aha, rozumiem. Ty uważasz, że wyjściem z tego problemu jest zabicie ich.
Lepiej zdechnąć, niż zostać sługusem pomiotu Beliara.
No, świetne.
Jest spocznę, póki te nasiona zła nie znikną z naszych lasów.
Mi to nie pasuje osobiście. Spoczniesz, spoczniesz prędzej czy później.
Pokaż mi swoje.
Co żeś dowalił?
Przestań używać magii.
Nie chciałem tego robić, ale niestety Tornie, nie pochwalam tego.
Właśnie. Powiedziałem, nie używaj.
Dobra, to był taki... Wczytaj grę. Już wiem, żeby to nie wyszło. Więc nie zrobimy tego w ten sposób. Mam inny plan. O ile mam to zaklęcie. <laughs> Ale mam nadzieję, że jakiś się znajdzie. O nie. Ja się z nim rozprawię. Torn. Czeka cię zagłada.
Używać magii.
No już, git, spoko. Okej. Co my tutaj mamy? Przywołanie błyskawicy. Takie oto przywołanie mi chodzi. Fala płomieni. Nie.
Dobra. Co tutaj jeszcze mogło być fajnego? I czego jeszcze wam nie zaprezentowałem? Otwieranie zamków? Nie. Bąbel czasowy. To by było no fajne, żeby miałbym czas do ucieczki, chyba. Też nie mam pojęcia, jak ten bąbelek działa. A nie chcę się kolejny raz wczytywać.
Przestań używać magii.
Tornie, bajo.
Morderco!
O, trudno. Teraz ciekawe, czy spierdolę. Nie wiem. Ale mam nadzieję, że mi się uda. Wykonaliśmy to, co trzeba było. I cóż, i sayonara. Widzę, że we mnie celują sobie, więc ja się napiję troszkę. Bo nie wiem, jak oni potrafią strzelać z tych łuków. Jeśli mnie trafią, to chyba będzie dla mnie to nie najlepsze rozwiązanie. Tak więc, no cóż. No tak, parują do mnie ze strzał wszyscy. Najgorsza opcja, jaka mogła być. Ale dobra. Ja będę się tak poruszał cały czas. I starał się coś zrobić. A między innymi ich zabić. Bo oni się nie poruszają, więc to cioty są. Czekam, aż strzeli ten drugi jeszcze. Okej. A, trafił mnie. Tak myślałem, jak... Oni strzelają w takim odstępie czasu, które mi nie odpowiada i to jest złe. Ale spoko, jakoś ich załatwimy. Teraz nie wiem, czy mi starczy many na strzał. A, tak średnio. Gin. Okej, coś jeszcze? Czy wszystkich już załatwiłem? Nie, po prostu nie będę na pewno po stronie gońców leśnych i tyle. Nie podoba mi się to, że po prostu zabili tych ludzi w wiosce, ponieważ tak, bo im się tak zachciało i tyle. Moim zdaniem było to strasznie złe. No, really? Naprawdę? Nie trafisz, Bezi? Cioto? Ej, czemu on nie może trafić? Co to za ciota jest, no? Naprawdę? Znowu muszę biec. Strzelajcie sobie do woli, no co tam? Kto bogatemu zabroni, no. <laughs> No, ale to jest boskie. Oni sobie odpuszczają, <laughs> kiedy ich normalnie gość zginie. Cudowne. Uuu, oberwałem, Bezi. Składasz się. To niedobrze. Tfu, muszę czegoś ominąć. Nie chcę tego, chcę tego gońca leśnego, który się pali. Ale nie, no, muszę innego, tak? Tfu. Zgiń. Umrzyj.
<sighs> Tyle obrażeń dostać. Dobra. Ale i tak nie nieźle. W miarę mi to idzie. Walczymy sobie na dystans. Mi to się bardziej podoba niż jakaś walka wręcz. Oni chyba nie są źli. Raz, dwa, trzy. Za dużo ich, kurde. Muszę jakoś się ich inaczej pozbyć. Ładujemy. Dobra, ładnie weszło. Nie udało się to. I w ogóle chyba ginę. Muzyczka się wyłączyła, nie wiem czemu. Dobra, nieważne. 13 mikstur pozostało. Nie wiem, jak my teraz to zrobimy. Nie przewidziałem, że będzie ich tak dużo. W ogóle mogliby mnie zaatakować, a nie tak. Może jak do nich podejdę? O właśnie. Znaczy chodzi mi o to, aby oni zaczęli mnie atakować, a nie. Wtedy ja będę mógł uciec, a jak oni tak mnie no, namierzają, to wygląda z dupy troszkę. A nie tak jak ja bym chciał. Więc no cóż. O właśnie. Teraz oni się tak stopują. I zanim wyjmą ten miecz, to ja jednego zabiję. Jeden. Strzel we mnie. Dobrze. Kolejny. Mniej więcej tak to chciałem, żeby wyglądało. I jaki jest plus tego, że ja zabiję tych gońców leśnych, ponieważ oni mają łuk warty 13 tysięcy sztuk złota i sprzedam go za 4. To i tak dużo. Normalnie ja ich kocham za to, że oni są tacy drodzy, bo to naprawdę nas wspomoże finansowo. No niestety. To też był jeden z powodów. Muszę przyznać. Może nie był on zbyt szlachetny, ale co z tego. <laughs> To tylko gra. Tak więc już coś zdradziłem. Nie jestem po stronie Adanusa w życiu. Znaczy, no ta decyzja jednak, no, wydaje mi się lepsza. Nie podoba mi się to, że oni sobie tą farmę zniszczyli, zabili tych ludzi, którzy tam byli. Tornie, no co ty teraz posiadasz? No i co? Nie spoczniesz, właśnie spocząłeś tutaj w swoim magazynie. Fiolka też mi się podoba. Wytrych też może być, okej. Czy ty masz coś w tym kufrze? Wątpię, ale zajrzyjmy. Marchewkę, tak, to jest to, czego chciałem. Mogę zrobić sobie jakieś mikstury czy coś? Jedną. Jedną.
Brakuje mi składników.
<laughs> Dobra, tyle. Starczy na razie. To co, opuszczamy to miejsce. No i cóż, orkowie będą zadowoleni, myślę, z tych moich rozwiązań. Nie wiem, czy tędy dam radę skoczyć, ale spróbujemy sobie.